Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się tematem resetowania zagubionego hasła do domyślnego konta administracyjnego. Mowa tutaj o koncie admin. W przypadku, kiedy zapomnimy hasła do tego konta i nie możemy zalogować się poprzez interfejs webowy, pozostaje nam uzyskanie dostępu poprzez port konsolowy. Każda jednostka FortiGate została wyposażona w odpowiedni port, a do połączenia wykorzystujemy kabel konsolowy RJ45 na RS-232. Na zdjęciu widzimy przykładowy kabel, który jest elementem wyposażenia dołączanego do każdej jednostki FortiGate, niezależnie od tego, czy dysponujemy tak zwaną małą jednostką typu FortiGate 30, czy też jednostką dużą. Po prawej stronie widzimy parametry połączenia, które musimy zdefiniować celem zestawienia połączenia portem konsolowym do naszego urządzenia. Zazwyczaj są to ustawienia domyślne, których nie trzeba dodatkowo modyfikować, ale zależy to w dużej mierze od aplikacji, za pomocą której będziemy nawiązywać połączenie. To, o czym warto pamiętać i co jest niezwykle istotne, to wyposażenie naszego komputera w port RS-232. Nowsze maszyny zazwyczaj nie posiadają już takiego portu. W takiej sytuacji należy zaopatrzyć się w odpowiedni adapter. Adapter taki nie stanowi domyślnego wyposażenia FortiGate'a, dlatego musimy zadbać o zapewnienie go sobie we własnym zakresie. W przeciwnym wypadku ustanowienie połączenia pomiędzy komputerem a jednostką FortiGate nie będzie możliwe. Kolejną istotną informacją jest ta, że dostanie się do naszego urządzenia i podjęcie próby zresetowania hasła administratora możliwe jest wyłącznie po ponownym, fizycznym uruchomieniu FortiGate'a. Z reguły jest to czas około 10 sekund. Po ponownym uruchomieniu jednostki FortiGate musimy zalogować się przy użyciu odpowiednich poświadczeń. Login to maintainer, natomiast hasło dla tego konta to BCPB i numer seryjny posiadanego urządzenia. Numer seryjny urządzenia znajdziemy na oryginalnym opakowaniu lub na naklejce znajdującej się na spodzie samego urządzenia. Po zalogowaniu do urządzenia wykonujemy komendę config system admin, następnie edit admin i ustawiamy nowe hasło dla administratora. Od tej chwili możemy ponownie zalogować się na koncie administratora za pomocą nowego hasła. W naszym przykładzie użyjemy narzędzia PuTTY do podłączenia się do jednostki FortiGate. Typ połączenia ustawiamy na serial, podajemy właściwe oznaczenie portu i nawiązujemy połączenie.
Jak widzimy, połączenie konsolowe zostało nawiązane. Należy jeszcze pamiętać o konieczności fizycznego restartu urządzenia i ograniczonym do około 10 sekund czasie na wykorzystanie konta maintainer. Realny czas bootowania urządzenia zależy od tego, jaką jednostką dysponujemy i czy jest ona wyposażona w dyski twarde. Dostaliśmy prośbę o zalogowanie się. Wykorzystujemy konto maintainer oraz hasło i jak widzimy, zostaliśmy zalogowani do systemu. Następnie za pomocą komendy config system admin ustawiamy nowe hasło dla konta administratora. Spróbujemy teraz zalogować się na koncie administratora poprzez interfejs webowy z nowo utworzonym hasłem. Jak widzimy, próba zakończyła się powodzeniem i zalogowaliśmy się na konto administratora.